Dzień dobry.
Love is always so to me. Love is always so to me. Love is always so to me.
No dzień dobry. Sporo pytań od Was dostaję na temat samej pracy inżyniera jakości czy menadżera jakości, więc dzisiaj postanowiłem, że na nie odpowiem w tym vlogu. Ostatnio dostałem pytanie, czy inżynier jakości dużo podróżuje. To zależy, może podróżować codziennie, może nie podróżować w ogóle przez kilka lat, ale zaraz Wam to wyjaśnię, plus inne aspekty tej ciekawej pracy. Zaczynamy. No i dojechałem do biura. Zaraz zaczynamy mocniejsze działanie przy Akademii NovaCert. Odnośnie pracy jako inżynier jakości. W zasadzie możesz pracować na trzech stanowiskach, trzech takich głównych, w dużych firmach. Customer Quality Engineer, czyli inżynier do spraw jakości klienta, Production Quality Engineer, czyli inżynier związany z produkcją i Supplier Quality Engineer, czyli inżynier związany z dostawami. Sporo pracy dzisiaj mamy z Akademią NovaCert. Rusza nasz nowy kurs z Z K P N dziesięć dziewięćdziesiąt. Jeżeli pracujecie w konstrukcjach stalowych, to warto się tym zainteresować. Znajdziecie go na stronie akademia nowacert kropka p l. Wracając do tematów inżynierów jakości, to tak jak Wam mówiłem, są trzy obszary, w których możecie pracować jako inżynier jakości. W zasadzie głównie, bo są też inne, no ale skupmy się na tych podstawowych. Inżynier jakości klienta, inżynier jakości produkcji, inżynier jakości dostawców. Z punktu widzenia podróży, bo miałem takie pytanie, kto, czy inżynier jakości dużo podróżuje? To najmniej powinien podróżować inżynier jakości produkcji. W zasadzie pracujesz przy produkcji, pracujesz na miejscu, więc nie masz tak dużo podróży. Trochę więcej będzie podróżował inżynier jakości klienta, jeżeli masz ten kontakt bezpośredni z klientem, bo znam też takich inżynierów klienta, którzy w ogóle nie podróżują. No i najwięcej będzie podróżował inżynier jakości dostawców, bo będzie musiał ich sprawdzać, audytować. Ale są też firmy, w których inżynier jakości dostawców w ogóle nie wyjeżdża do dostawców, bo zajmuje się na przykład tylko wystawieniem reklamacji i odsyłaniem części, a rozwojem dostawców zajmuje się ktoś inny, na przykład w centrali firmy. Właśnie, jeżeli macie jeszcze jakieś pytania o te stanowiska, jak one wyglądają, co robią dane osoby na danym miejscu, to napiszcie mi w komentarzu, ja Wam chętnie jeszcze odpowiem na jakieś konkretne pytania, jeżeli chcecie się czegoś więcej dowiedzieć.
Love is always so to Of love is always.
Co tam, Łukasz, nagrywasz?
Co? Ach, dzisiaj cały czas pierwszy moduł do, doszlifujemy.
Okej. Ale jest coraz lepiej, nie?
No, wymaga to trochę wprawy. Nie jestem taki dobry jak ty w tym wszystkim. Dlatego potrzebowałem trochę czasu, żeby się oswoić z tą kamerą.
Kwestia czasu. Dobra, fajnie.
No, ale teraz już jest coraz lepiej. Dzisiaj udało się coś nagrać, także jest dobrze.
Super. Widzicie, jak się komuś wydaje, że nagrywanie kursów to jest taka łatwa sprawa, to do końca nie jest. No, występowanie przed kamerą nie należy do najprostszych rzeczy, ale można się tego nauczyć. Też miałem bardzo trudne początki. Jestem już pod domem. Na dzisiaj wystarczy pracy, jeszcze złożę tego vloga. Więc opowiem Wam jeszcze o tym, jak najlepiej zrozumieć dane stanowisko i to, co będziecie robić, gdy zaczniecie pracę na danym stanowisku. Najlepiej dobrze poznać ofertę pracy, która jest w internecie. Tam jest dużo informacji już. A kolejnym krokiem, który jest też rekomendowany przez Billa Burnetta między innymi, to jest spotkanie się z taką osobą lub w jakiś sposób złapanie kontaktu i wyciągnięcie od niej bezpośrednio informacji na temat danej pracy. Jak możecie to zrobić? Możecie to zrobić na przykład w naszej zamkniętej grupie na Facebooku, Grupa Inżynier Jakości, gdzie zrzeszamy osoby związane właśnie z zarządzaniem jakością i są osoby z różnym doświadczeniem, z mniejszym, większym, i one chętnie tam się dzielą informacjami o tym, jak wygląda praca na przykład w danej branży, co trzeba umieć, jak to wygląda, czy się podróżuje dużo, czy nie. Wiem, że moje wypowiedzi były może zdawkowe na temat, jak wygląda praca inżyniera jakości, dostawców czy klienta, ale uwierzcie mi, że to się różni pomiędzy firmami, a ten core jest podobny. Po prostu pracując z klientem, zajmujesz się klientem, tak mówiąc wprost. To, co jest również ważne z mojej perspektywy, to to, żeby dobrze się zastanowić, na jakie stanowisko się wybieracie, co będziecie tam robić, dobrze to przeanalizować, bo my, my często nie poświęcamy za dużo czasu na to, żeby się zastanowić, co chcemy robić w życiu, a później jak już trafiamy do takiego miejsca, gdzie musimy pracować, ciężko jest później się uwolnić, pomimo tego, że nie podoba nam się to, pomimo tego, że nie chcemy tego robić, już tam zostaniemy, możecie tam przepracować kilka lat w niezbyt fajnej atmosferze, bo jeżeli wy nie będziecie pasować do firmy, nie będziecie pasować do stanowiska, to nie będzie wam się dobrze pracowało, nie będziecie chcieli się rozwijać, a czas będzie płynął. A może w innej firmie, na innym stanowisku pracowałoby wam się łatwiej, tylko trzeba najpierw podjąć dobrą decyzję. Dobrych decyzji wam życzę, moi drodzy. Tyle na dzisiaj.
Love is always so to me. Love.